Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Oxygen Not Included. Dzisiejsza nazwa dla duplikanta jest e, przekomiczna, chciałbym z góry to podkreślić. E, potrzebuję jakiegoś duplikanta, niech to będzie Przemek, będę żona, Wojtek, Bobrożeł, Mangetsu, Piwo, Max! Max od dzisiaj będzie, słuchajcie, syn koleżanki twojej starej. Boże, a nie, nie weszło, nie zdoczyło, ale gdyby wywalić spację. Dobra, słuchajcie, jak się nie zrobi spacji, to jest syn koleżanki twojej starej. I teraz jak sobie zobaczymy, to mamy tutaj syna koleżanki twojej starej i on ma być we wszystkim dobry. Niestety żona jest we wszystkim dobra, więc może być to dosyć problematyczne. Ale słuchajcie, dobra wiadomość jest taka, że w naszej kolonii już są ludzie czasami bezczynni, więc robią na ogół rzeczy, chociaż nie wiem, jak to do końca działa, bo tutaj na przykład teraz nie chcą mi wchodzić. A mamy tutaj, słuchajcie, Sporhida, który nawala, słuchajcie, właśnie zarodnikami zombie, co jest bardzo niebezpieczne. I muszę go wykorzenić i ogólnie możemy też to zobaczyć, ale całe szczęście jest tutaj duża warstwa chloru. Chlor jest gazem toksycznym, niemalże sterylującym, sterylizującym, nie, chyba nie to słowo, więc jakby możemy go tutaj, to mogę to otworzyć bez problemu i jakby to się nie powinno tutaj wszystko zesrać. E, ale oni nie chcą robić, z jakiegoś powodu nie chcą w ogóle tu schodzić i nie rozumiem za bardzo czemu. O, okej, udało się teraz to wykopać, to jest bardzo ważne. Ktoś się zeszczał. Aha, wy tu się zaczęliście szczać, to może uprażnijcie se kibel, to nie będziecie szczać w majty. Ogólnie oni teraz już wyprodukowali aż trzysta databanków, co pozwoli nam na dużą ilość badań, ale póki mają kalorie, tlen, wszystkie potrzeby, e, co prawda trochę się tu srają, ale nie na tyle, żeby było źle. W sensie jakby jest tutaj trochę gorąco i jest też problem z gazami, bo ogólnie mi tutaj cały czas pierdzi do rakiety. Jest tutaj już dwutlenek węgla, nie, ja nie zrobiłem żadnej pompy, jeszcze dałem łóżka na dole, co było słabe w porównaniu z bakiem, bo jakby to całe gazy są na dole, tlen jest na górze. Ale no, słuchajcie, trudno. A i udało się włączyć cheaty. Co prawda mapa nadal jest tak fifty fifty, nie wiemy, co jest gdzie, więc jakby uznaję, że już jest w porządku, nie, jakby mogłoby być znacznie gorzej. Eee, żebyśmy mieli wszystko odkryte, więc mamy jeszcze całą eksplorację kosmosu przed nami. O, mogę to zamknąć, dobra, to weźcie to szybko zamknijcie, żeby to już tam nie siedziało, nie było ryzyka, że to cokolwiek nam tutaj zrobi za fikołka. W ogóle nasz system zadziałał, wykryto nadciągający obiekt yy, i zaraz, i wszystko się zamknęło, tak jak powinno. I co, jest, nadciąga, jest nadciągający obiekt, słuchajcie, pięknie. Deszcz meteorytów zaraz nam uderzy może, ale chyba nie trafi w naszą rakietę. Nie wiem, czy deszcze meteorytów wchodzą w interakcję z rakietami? Miałby sens. Okej, zaczęło się. No i widzicie, tutaj uderzyło.
E, I ten szlam od razu tutaj został powstrzymany. Okej, ja nie rozumiem, dlaczego wy tu nie pracujecie. Bo wy jesteście bezczynni, ale macie przecież zadania do zrobienia. Ja wiem. Ja im kazałem budować ze skały magmowej i jestem przekonany, że ta skała magmowa, która niby tutaj jest, to tak naprawdę jej tutaj nie ma. I dlatego oni się cały czas wieszają we wszystkim. A co buduję, możecie spytać. Ogólnie chcę przedłużyć trochę tę kostkę. Chcę dosłownie o to, żeby zrobić tutaj jeszcze jedną warstwę, w której dodam pompy i te generatory przerzucić tutaj, bo cała nasza przemysłowa sauna nie brakuje jej urządzenia, które pracowałoby tak naprawdę dwadzieścia cztery na siedem i utrzymywało stałą temperaturę. To, że ja nie zbudowałem tej sauny na przykład tutaj, to jest absolutnie według mnie herezja, ale no słuchajcie, już się stało, więc cóż mogę rzec. E, tak, no nie mamy skały magmowej, więc tutaj trzeba było im kazać to budować ze skały niemagmowej. Dobra, git bardzo, dzięki widzowie. Więc tutaj będę chciał gdzieś wrzucić te generatory, żeby one tutaj gdzieś stały. E, I na dodatek tutaj zrobimy warstwę jeszcze z pompami, gdzie będą te pompy odsysały yy, dwutlenek węgla zbędny. Tam jeszcze pisaliście, że dobrze jest wtedy wrzucić farmy ślizgaczy na dno, ale no już farmy ślizgaczy mamy tam i szczerze nie chcę się ich przenosić zbytnio, więc już zostanie jak jest. E, I mamy nauczkę na przyszłość przy następnych industrialnych saunach. A, skończył się plastik, dobra, słuchajcie, dzięki serdeczne za waszą robotę na orbicie. Czy tu jest otwarte? Okej, tu musimy otworzyć i ktoś jeszcze musi się tam gaznąć, żeby to wszystko tutaj powykopywać. I oni nie chcą, słuchajcie, tutaj zbudować tej rury ze skały magmowej, bo już nie mamy skały magmowej w bazie, ale gra twierdzi, że mamy jej osiemdziesiąt pięć ton. Nie wiem, gdzie jest te osiemdziesiąt pięć ton, ale jest ono poza naszym zasięgiem i jak każe komuś budować coś z skały magmowej, to tego nie budują po prostu. I no, dlatego jeszcze no, nie ruszyły badania. No właśnie, i tutaj już został dostarczony granit i od razu on to buduje, więc wszystko już jest jasne. Okej, otwierać, panie Dareczku. No i otwierają pięknie te drzwi, a to chyba już będziemy mieli wtedy dostęp. Tak, możemy wylądować teraz, jak tylko się otworzą do końca te drzwi. Możemy, tak? Orzeł? No powinienem móc. Rakiety są na dwa szerokie. No, mogę, super. To poproszę o rakietę. Bonjour. Jak się bawiliście na wyprawie? Absolutnie nigdzie, ale to gra klatkuje teraz. No sześćsetny cykl, co tu się dziwić. Gra musi klatkować, inaczej to nie jest kolonia. Mój Boże, a może wy byście założyli jakieś stroje? Dobrze, że tutaj są te, to oni uciekną sobie w miarę szybko. Ale widzę, że robią bardzo student debil gaming. W porządku, ja nie oceniam, słuchajcie, naprawdę.
Okej, ale mamy databanki i o to nam chodziło. Możemy teraz ruszyć badania na przykład wszystkiego, co jest mi potrzebne, żeby rozwijać tę bazę dalej. Więc fajnie. Okej, jeżeli chodzi o naturalne płytki, to jest inna metoda. Ogólnie tam ktoś mi napisał, że żeby pipy mogły posadzić, to musi, słuchajcie, być to faktycznie gleba uprawna. I jestem, żał-, jestem bardzo wzburzony, że musi być to gleba uprawna, bo widziałem, że ludziom rosły rzeczy na szkle w internecie. Internet mnie okłamał. Dobra, więc chciałbym, żebyście tutaj wrzucili mi po jednym glo-, po jednym kilogramie glonu wszędzie. To jest ta ilość, która jest, która jest mi potrzebna. Dobra, skoro mamy już badania tego gentlemana, to ja bym chciał jeszcze coś, co mi wpadło w oko i z czego się nigdy nie bawiłem. Te badania. Tutaj, słuchajcie, jest działo do meteorytów. Come on, działo do meteorytów. Znów spróbujemy użyć kuźni szkła do naszego szalonego projektu. I teraz ten glon będziemy chcieli ogrzać do stu dwudziestu pięciu stopni za pomocą tej oto maszyny i zobaczymy, czy to się uda. Okej, chciałem zrobić taki jeden rządek, ale bym og-, ale ogarnąłem, że przecież jak ja tu puszczę rozgrzane do tysiąc dwieście czy tam dwóch tysięcy stopni szkło, to ono nie, prze-, nie doleci absolutnie wszędzie, tylko te pierwsze będzie ogrzewać, a cała reszta no, nie będzie się ogrzewana, więc jakby spuściłem jedną i za pomocą narzędzia do rozcinania będę mógł kontrolować, gdzie faktycznie jeszcze wpływa rozgrzane szkło. Tylko brakuje miejsca, w którym to szkło będzie mogło być ulatywane, żeby to szkło w ogóle chciało tu się dostać, nie? Gdybyśmy może dali tutaj jeszcze po moście, to one by wchodziły jakby na most, ale w sumie nie będzie mostu, więc nie będą nigdzie wskakiwać w ko-, żadne konkretne miejsce. Zobaczymy, czy to by zadziałało. I one wtedy jakby będą chciały tam lecieć, nie? Bo one muszą mieć jakiś powód, one muszą gdzieś lecieć. Okej, zbadaliśmy kosmiczne działo, super. E, ja od razu każę im jeszcze zbudować lepszą rakietę. E, oj, oj. Z tymi badaniami to zajmie trochę, ale już trudno. No tutaj będziecie pracowali, chłopaki, na pełnej. I ja myślę, że my możemy teraz dorzucić jeszcze Radball generator jeden albo dwa, bo one teraz będą dużo musiały pracować i jeżeli Nisbet będzie tutaj cały czas badać na bieżąco, to one będą raczej pracowały non-stop, nie? I to nie będziemy stratni. Z kolejnych rzeczy ktoś ostatnio bardzo mądrze napisał, że owszem, zanieczyszczona woda jest najlepszym chłodziwem, ale w sumie nie musimy z niej korzystać do chłodzenia naszej pętli. Możemy użyć cieczy o niższej temperaturze, żeby doprowadzić nasze pożywienie do temperatury minus osiemnastu, gdy ono w ogóle przestaje gnić i jest deeply frozen, czyli głęboko mrożone. Więc wywalamy teraz stąd całą naszą pętlę, e, z naszej pętli chłodzącej lodówkę całą, e, zanieczyszczoną wodę i wrzucimy teraz tutaj paliwo. Tylko no najpierw czekam, zbudowałem tutaj taki Odpływ tej wody, chciałem ją najpierw oczyścić, ale rozsadziła rurę i no bo w sumie jest zimna jak wszyscy święci. Kto by się spodziewał, niestety w tym zbiorniku. Oj, my ten zbiornik napełniliśmy. Dobra, i wylewamy teraz ciecz z naszej pętli. A dałoby się na przykład opróżnić ten zbiornik? Jakbyśmy go może wywalili i postawili, to owszem, wyleje się pięć ton. Ale z ile czasu zaoszczędzi? Albo nawet się nie wyleje, no to słuchajcie, tym bardziej. Smart, słuchajcie. I teraz ta pętla faktycznie jest opróżniona. Dobra, e, czy pętla już jest wylana? Pętla już jest wylana, super. Wywalamy teraz te mosty i systemy wylewania cieczy. Jak tylko to zrobicie, wlewamy ropę naftową, znaczy paliwo. Ok, i teraz do naszej pętli wylewa się. E, I ja chcę teraz dać chłodzenie przy temperaturze minus dwudziestu stopni. To jest minimalna temperatura, na której ja chciałbym, żeby cała pętla miała. Nawet mogę dać minus trzydzieści. Mogę dać minus trzydzieści, bo paliwo skrzepnie przy pięćdziesięciu jakoś, minus pięćdziesięciu, więc mamy, akwatuner obniża o czternaście, więc mamy tam te sześć stopni zapasu, więc humor gituwa. Szkoda, że ma dwadzieścia stopni póki co. <laughs> Ale w sumie wlewamy paliwo, które ma domyślnie stu... Ty. Strasznie mało paliwa jest tutaj wlewane, ale w sumie teraz to one pracują non-stop i paliwo jest bardzo konsumowane, słuchajcie, aktualnie. A badania ruszyliście coś kosmosu może? O, badamy kosmos. Cudownie, bardzo mi się to podoba. Czyli w końcu udało się to odpalić. Git bardzo. Dobra, wróćmy może do tworzenia naszych naturalnych bloków. My chcemy teraz im tutaj dać wysoki priorytet i żebyście zaczęli wytwarzać szkło. Na przykład tak w ciul. E, bo w sumie czemu by nie stać nas? Mamy dużo piasku przez to, że my cały czas oczyszczamy wodę. Jest takie, że szkło, które my tutaj dostarczymy, powinno ogrzać na tyle ten glon, który tutaj będzie, do stu dwudziestu pięciu stopni i on się wtedy powinien zamienić w blok. Okej, moment prawdy. Słuchajcie. Halo? On nie płynie dalej. Z jakiegoś powodu. A ja wiem, nie, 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 jestem debilem, jestem debilem, nie róbcie tego. Więc my je teraz połączymy ręcznie. Anulujemy, żeby oni tutaj niczego nie budowali. Wywalimy wszystkie żółte alarmy. I będziemy obserwowali, co się stanie. Okej, tu wpłynęło trochę szkła. I tu wpłynęło trochę szkła. I teraz to szkło powinno ogrzać ten glon. Tu by się przydała jakaś ciecz, żeby zwiększyć y, tempo wymiany temperatury. Czego lampa? Wszystko na dole się ogrzewa z jakiegoś powodu. Okej, z jakiegoś powodu tu mamy szkło. Nie, piasek! Ej, piasek też git. Piasek jest bardzo miękki chyba, nie? Piasek powinien być w porządku. Chociaż... Czy ja, jest, ja jestem estetą? Boże, jestem debilem. Okej, dostarczymy teraz tutaj świeże szkło, które faktycznie ma dwa tysiące stopni.
I rozsadza ono rury cudownie. No piasek tworzy jak powalony. Skąd ten piach tutaj? Rozsadziło naprawdę rurę? Okej, ja muszę sprawdzić jakiś setup taki w miarę sensowniejszy, bo to, co ja tu robię, to jest jakaś pajacerka. Okej, a tak z ciekawości, jak idzie nasza pętla? No działa tutaj, pracuje ciężko? Jest chłodzana temperaturka, czy nie jest ochłodzanka na temperaturka? Okej, my tu już mamy, słuchajcie, minus trzydzieści stopni na pętli, a jak w lodówce? Minus trz-, minus piętnaście, okej, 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 jesteśmy blisko. Ci co, ja rafinerię oksylitu wyłączę, bo my i tak mamy już go dużo. A widzę, że po pier-, to strasznie zżera naszą sieć, jakby jest problem z paliwem nawet. Okej, zrobimy jeszcze inaczej. Zrobimy tutaj rafinerię metalu. Okej, daliśmy wszędzie tutaj teraz metalowe płytki. Promienną rurę. Wracamy izolowaną. Tutaj i mamy pętelkę. I teraz trzeba tu wlać paliwo. O, żona pracuje. Uwija się, można by powiedzieć. O, dodali... O, teraz obraca teleskopem. Kiedyś tego nie robiła. Pokczamp, ładnie to wygląda, bardzo podoba mi się. Jakby to są takie małe rzeczy. A badania? O, właśnie, no wszystkie zostały zrobione. Poza applied. A, o Boże, o Boże, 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 Bożenko. Aha, nie, oni tego nie zbudowali. Dobra, całe szczęście, że tego, słuchajcie, nie zbudowali. Bo ja im to kazałem zbudować wieki temu i zapomniałem i, i je wycelować, żeby to do maszyny leciało. <laughs> E, dobra, bo oni tutaj mają teraz swobodny dostęp, więc weźcie to tutaj zbudujcie. Że no, tak naprawdę od razu tutaj to wszystko jest zamykane i wyłączane, jak one dostrzelają i czekają, aż żona tutaj poleci, to robi. A mogłyby zacząć już następne produkować na przykład. Teraz muszę stąd wygrzebać wszystkie śmieci poza glonem. Cudownie. Jeżeli chodzi o mapę kosmosu, to w sumie nic imponującego. Okej, to paliwo tutaj zdaje się już być całkiem spoko. My tutaj mamy średnio minus dwadzieścia trzy stopnie. To jest okej. Minus dwadzieścia trzy stopnie jest takie, wiecie, w miarę, w miarę. W sumie mogę dać minus... Ile, ile ty tam paliwo miałeś najmniej możesz mieć paliwo, nim walniesz? Ej, minus pięćdziesiąt siedem, tak jak damy minus czterdzieści, to nie ma szans, że się zesra. To git. To nie może być coś poważnego. I słuchajcie, w tym momencie tutaj przebiega paliwo, które ma minus trzydzieści dużo stopni. Aha, ale ono się tu strasznie ogrzewa przez to okno, bo ono tutaj jest takim zawadiaką. Ale słuchajcie, całe żarcie, które my tutaj mamy, jest teraz deep freeze, co znaczy, że w ogóle nie gnije, jak widzicie.
Zmiana na cykl zero procent na cykl, więc jakby nie gnije nam. Mamy tutaj idealną lodóweczkę i dziękuję osoba, która mi przypomniała, że przecież mogę użyć innej cieczy. To było w sensie logiczne, bardzo proste, ale nie wpadłem na to, więc <laughs> dzięki. Swoją drogą możemy zamknąć ten pokój i zacząć stąd odpompowywać powietrze. Okej, spróbujmy teraz może jeszcze ogrzać ten glon, skoro tutaj już jest posprzątane. Niechaj zacznie się ogrzewańsko. Wylatuje paliwo rozgrzane jak w ciul. I ogrzewa. I teraz te płytki mają minus sto, sto, mają sto stopni. A glon ma siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, leci jak Pershing. Jest! Ha! Pip, ty debilu! Co ty zrobiłeś? Jak to wykopiemy, to to od razu się też zrobi. O, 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 ale działa! Dziękuję, synu koleżanki twojej starej. Ratujesz mnie. Jak to, syn koleżanki twojej starej oddycha? <laughs> Nie, mój syn koleżanki twojej starej. Okej, teraz zobaczymy, co tu się dzieje. Leci, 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 leci. Okej. Ogrzewa. Pipie! Nie uratuję cię, jak tam zostaniesz. Mam cię w dupie, rozumiesz? Okej, one to jeszcze muszą to najpierw ogrzać. Wy... Mam to w dupie. Wszyscy zginiecie. Mam jednego pipa. Jeżeli on się tam nie zagrzebie. Cholerny zagrzeb. Przestań mi prześladować. Po prostu sobie znajdę nowe pipy. Dobra, tworzenie naturalnych bloków nie jest takie trudne, jak myślałem. Zobaczymy jeszcze, czy tu się uda faktycznie to zrobić, co my chcemy tu zrobić. Jak to się nie uda, to naprawdę. Ja robię fikołka z mostu. Paliwo tam dociera, ale ono już jest zbyt chłodne. Musimy puścić dużo... Dużo pracy musi być wykonane. Super, a tam już rozsadza rury. Glon ma sto dziesięć stopni. Już to widziałem. Już mnie to nie zach... Glon, dlaczego ty masz osiemdziesiąt stopni? Wypadł mi z tą wodą. Ty tam pracujesz? Już koniec, dobra. Puśćmy po prostu dużo. sto dziesięć stopni. Jest paliwo. No, jeszcze pięć stopni. pięć stopni, trzy, dwa, jeden. Już je, jest! Dobra, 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 dobra. Kończymy tę imbę. Bo teraz pewnie pół kolonii jest w szpitalu. Nikt nie jest w szpitalu. Przemek tylko. Prze dobra, kozakami jesteście. Bo ta pętla jest, była tymczasowa. Okej. To, to i to też. Mam nadzieję, że uda się rozwalić bez niszczenia tychże bloków. Okej, przynieście już tutaj od razu nasionka. Waterweed seed, proszę bardzo. Tutaj, pajacu. Zrobiłem wszystko. Zrobiłem wszystko, żebyś mógł tutaj posadzić tego... <gasps> On to zrobił! Mamy Waterweeda! Boże.
O Boże, pajacu, jak ja cię kocham. Słuchaj, więc weź proszę mi tutaj posadź więcej tego dziadostwa. Możemy jeszcze zamienić te płytki na normalne, bo tutaj ta stal, no to to jest mocny overkill. I musimy tutaj jeszcze wlać w solankę, bo ta roślina wymaga solanki. Ale słuchajcie, mamy dziki, dziką roślinę posadzoną przez nas. Cudownie, nigdy tego nie zrobiłem. Pierwszy raz. Jeszcze znaczy nie rośnie, bo... Ale to wiecie, musimy tutaj tylko to zalać wodą i będzie git wtedy. Ona za szybko bada, według mnie. Ja dam tutaj, słuchajcie, różne wartości, żeby one dochodziły w różnym czasie. Tutaj dam pięćdziesiąt, tutaj na przykład dam sześćdziesiąt pięć, tutaj dam osiemdziesiąt, a tu dam sto. I mam nadzieję, że jak one nie będą pracowały wszystkie synchronicznie, to ona będzie tutaj regularnie przychodziła, żeby jak tylko któryś dostarczy. I wtedy jakby wszystko będzie nieregularne. A jak one wszystkie plują naraz, to potem wszystko się wyłącza i to jest dupa, nie? Albo możemy po prostu im kazać pracować dwadzieścia cztery na siedem, to też jest jakaś metodka. Słuchaj, ty pajacu, Boże, jak ty dobrze pracujesz, pajacu. Dobra, weźcie tu wlejcie proszę solankę. Okej, czyli to była kwestia bloków. Bloki były niewłaściwe dla pipa. Okej, mamy tutaj, słuchajcie, próżnię i w tym momencie możemy ten pokój, oficjalnie już jest zamknięty i tu możemy otworzyć ten oto pokój. Na sam start będę chciał to wyburzyć. I tutaj na podwyższeniu będzie strefa dla naszych silników. Tutaj damy pompy, żeby tego nie musieć niszczyć. Okej, na pewno możemy wywalić tę pompę, bo ona jest jakaś gówniana i w ogóle useless. I zamiast niej będziemy chcieli tutaj jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, sześć pomp. To jest taki maks, jeżeli chodzi o przepustowość tego, bo i tak tutaj więcej nie wyrzucimy. Ok, teraz tutaj będziemy chcieli wrzucić nowe zasilanie dla kolonii. trzy, cztery, pięć. Dokładnie tyle, ile tam było, cudownie. Po pierwsze, pozbądźmy się tej automatyki, bo ona sprawia, że jestem bardzo bamboozled. Po drugie, damy czujnik gazu i będzie on bardzo wysoko, żeby całość odpompywywało, kiedy na pewno będzie dużo gazu w komorze. Ja bym najchętniej go nawet tutaj gdzieś postawił, ten czujnik gazu. Z tej strony, ale nie mam za bardzo gdzie. I zobaczymy, jak to dzi- będzie działać, więc tego, te typy włączymy, te wyłączymy, tym damy jakiś absurdalny warunek pracy i tak samo. I teraz cała elektrownia będzie polegała w zupełności na tych typach, żeby oni się dogrzali. No ale tak mi się wydaje, że oni tutaj dobrze grzeją, chłopaki, dobrze. Gazowo to wygląda. No powstaje tutaj dwutlenek węgla, zgadza się. I właśnie zależałoby mi na tym, żeby on tutaj osiadł na dole zbiornika maksymalnie. I jak on się będzie zachowywał teraz, to jest pytanie. Widzę, że się stakuje bardzo, ale to pewnie kwestia wysokiego ciśnienia, jakby żeby e, się rozprężył, musi mieć co najmniej takie same ciśnienie jak para, która jest w tym pomieszczeniu, a para ma wysokie ciśnienie. Chłopaki rosną. Dobrze, dobrze robią. No tutaj już się wytwarza taka piękna chmurka. Jak idą badania kosmosu? Cały kosmos zbadany i jest bardzo nudny. Interesujące. Jak idą badania nowych silników? Idą do przodu. Jak jeżeli chodzi o kwestię właśnie tych, to wygląda? Czy to jest działa tak, jakbym chciał? No strzelaj no. Dobra, szczelił. I teraz żona powinna przylecieć i zacząć zbijać radbolty, nim ten tutaj zacznie. Chociaż jeżeli żona śpi, no to dupa. Żono moja. Masz teraz przerwę. Mhm. Może jakoś innego jeszcze nauczę badań. Mangetsu, ty kocie. Dawaj. Dawaj, dawaj. Mangi, czy ty śpisz teraz? Jeżeli powiesz, że śpisz, to ci nastukam. Gdzie idziesz? Ale on się zaraz zesra i to wszystko... O, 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 o. I teraz przez to, że on tutaj przyszedł i zaczął zużywać radbolty, to ten będzie dalej pracował i się nie zużyją one bez sensu. I one powinny być w miarę regularnie uzupełniane. No i poszedł se. Żono, uratuj. O, żona, dziękuję ci, żono. Ale <laughs> żona leci z badaniami na pełnej. Jakby są uzupełniane na bieżąco. I to jest strasznie ważne, nie? Ale i tak badania teraz idą znacznie szybciej, według mnie. I to jest na plus. To jest na plus. Te pompy powinny być zamiast tej wodorówki po prostu. To by było lepiej. Dlaczego ty tego nie posadziłeś? Ja myślę, że on nie może sadzić, jak jest woda. On jest debilem. Znaczy debilem. Gra jest debilem. Weź tu wytrzyj tę wodę. No dobra, ale dogrzewa pokój i o to chodzi właśnie. Czy ty naprawdę tutaj... Miej ty debilu! Ale wy jesteście debilami, że wy tu przychodziliście. Matko Boska, jestem debilem, że zapomniałem, że wy jesteście debilami. Wszyscy mamy coś wspólnego. Matko Boska, ty tu serio. Dobra, i my możemy właściwie ten teleskop wywalić, bo już całe terytorium dookoła planety mamy ogarnięte i zamiast tego możemy postawić Mission Control Station i to jest obiekt nowy, którego nigdy nie stawiałem, więc jestem dosyć zainteresowany, co będzie robił. Okej, jak tutaj teraz wygląda z gazami? O, pięknie! Pięknie się wszystko ułożyło, to jest dokładnie tak, jak chciałem, żeby to wyglądało. I teraz jak poziom podejdzie jeszcze trochę wyżej, to będzie ono to odpompowywał cały dwutlenek węgla do naszych ślizgaczy, e, które już swoją drogą zeżarły wszystko i niedługo będą umierać z głodu, więc dobrze by było, żeby im tam wysłać trochę ten dwutlenek węgla. Trzeba chyba było sadzić w dobrej kolejności, ja tutaj zepsułem z tym pipem, wiecie? Mi się wydaje, że ja mogłem zrobić taki błąd. Dobra, to jakby jakiś rabin z takiej typu O P by mi powiedział, czy jest szansa, że ten pip tutaj faktycznie jeszcze posadzi ten waterweed, czy to już odpada, to byłbym wdzięczny. Aha, to wymaga, żeby to było w laboratorium. Cudownie. Czyli my musimy tu zbudować jeszcze laboratorium z tego pokoju. Co wy robicie w tej rakiecie, zboczeńcy? Nienawidzę was. Jak ja was nienawidzę naprawdę. Wy serio tu lecicie do cholernych stołów. Czymś... Patrzcie.
Na, naprawdę, chłopaki. Nie bądźmy poważni. Przecież tyle czasu tracicie, żeby lecieć do cholernych stołów tu o. Weź, odpisz się stąd. Okej, nadal nie mamy la- laboratorium. Źródło światła. Jest źródło światła. Może musi być podłączone źródło światła. To jest do załatwienia. Patrzcie, nawet maszyny, słuchajcie, podłączę. Żadnych maszyn przemysłowych. To chyba jest liczone jako maszyna przemysłowa. No i co, są tu jeszcze jakieś maszyny przemysłowe, przepraszam najmocniej? Co, że niby antena jest masyn- maszyną przemysłową? Patera, jak ci się nie podoba. Czekajcie, to od-, od-, oddawać mi go. Ja go chcę z powrotem. Dziękuję. Ja wiem, co ja zrobię, jestem mądry. Okej. Żadnych maszyn przemysłowych. No to mu się to nie podoba. Ta antena dziadowska. To my, słuchajcie, damy tutaj teraz drzwi, które będą cały czas otwarte. I gra nie będzie, będzie jakby widziała to jako różne pokoje, a jednocześnie będzie tutaj pracował robogórnik i będzie wszystkich ratował. Przynajmniej mam nadzieję. Okej, są drzwi. No jak to nie jest laboratorium? Za mały pokój. O, badania, słuchajcie, poszły. Badania! Okej, to możemy im kazać jeszcze... Ee, na przykład to dla beki. czterdzieści jeden tysięcy sześćset pięćdziesiąt sześć kratek. Stwory i dwa. Nice, nice. Mamy laboratorium, super. Tak, i powinno to przyspieszać rakietę i to jest coś, co nas bardzo interesuje. Jeszcze jest kolejna rzecz, którą na pewno bym chciał zbudować, bo mnie też dosyć intryguje. Którą mam, mówiłem, że jest epicka i w sumie na tym się skończyło, mianowicie Meteor Blaster. Ale on jest potężny. Dobra, to my możemy go tutaj w sumie. To nawet żeby tego tu nie było, to by mnie interesowało. Okej, i on wtedy będzie tutaj pięknie chronił. Yy, tak, bo tutaj jeszcze jest ten nawis. Nie, żeby tutaj chronił. Kurde, blaszka. Dobra. Czego ci trzeba, synu? Bo wyglądasz fajnie. Prądu. Oj, on będzie żarł prąd jak wściekły na stówę. Nie ma szans, że... dwieście czterdzieści! Aha, ale... No, blast shot jest, są potrzebne. No, to my potrzebujemy blast shoty jakieś wytworzyć. I skąd się tworzy blast shoty? Nie wiem. Stacje? Jest, stacje, dobra. Ja myślę, że to będzie... O, to jest duże. To jest bydle, słuchajcie. Poproszę bydle raz. No to możemy tutaj obok oksylitu. O, jest Blast Shot Maker i on używa paliwa. Słuchaj, synek. Paliwa ci u nas dostatek.
Hydra jest, jest, okej. Dobra, myślę, że to będzie na tyle. E, udało nam się, słuchajcie, postawić Meteor Blaster i ogólnie tutaj trochę przebudowaliśmy i ruszyliśmy, jeżeli chodzi o badania kosmosu i badania rakiet, przez co w sumie na samo zakończenie mogę tutaj jeszcze... Czy ja mogę? Za- Mogę, słuchajcie. A, piękny jest ten silnik, jest proporcjonalny do całej reszty naszej rakiety i no, będziemy go wykorzystywali do podróży kosmicznych w następnym odcinku. A tymczasem dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!